Czy smartwatch może uratować człowiekowi życie? Smartwatche posiadają dziś wiele funkcji, które monitorują stan zdrowia i ostrzegają o niebezpieczeństwie. Gdy doznamy poważnego wypadku i stracimy przytomność, niektóre zegarki automatycznie powiadomią służby ratunkowe i wyślą naszą lokalizację GPS. Ostatnio posiadanie smartwatcha uratowało życie kobiety z Maine w Stanach Zjednoczonych. Kobieta ta w pewnym momencie zaczęła dostawać mnóstwo powiadomień w swoim zegarku, smartwatchu, o dziwnym zachowaniu serca. Powiadomienia te pojawiały się przez około 3 dni. Były coraz częstsze, dlatego kobieta zdecydowała się pójść do szpitala i przebadać się. Po przeprowadzeniu badań okazało się, że kobieta ta ma śluzaka. Jest to bardzo rzadki guz, który bardzo szybko rośnie. W ciągu paru dni przeprowadzono operację serca, dzięki czemu nie doznała zawału ani udaru mózgu. Lekarze byli bardzo zdziwieni tą całą sytuacją, skąd kobieta podejrzewała, że coś złego się dzieje z jej zdrowiem. Gdy ją zapytali, skąd wiedziała o migotaniu przedsionków, powiedziała krótko: mój zegarek mi o tym powiedział.